Witajcie. Jak już pokazywaliśmy zespołowe pasze, to mamy teraz paprykarz łowicki z ziemniakami. Będzie przyrządzał jednorożec.
Pierwsze bierzemy osłonkę, musimy odciągnąć.
Tak, osłonki nie jem.
No, osłonki nie jadamy, osłonki są niedobre. No tak lepiej, nie wiem co. Dragony, nie już możemy pewnie.
Musiał swoje 4 litery tutaj wtrążoić.
Tak. Takie smoki są już takie. To jest fajne. Smoki, podaj łyżkę.
Ulala.
Ale nie pachnie fajnie.
Nie wiem, na razie nie czuję.
Nie.
Pokaż te kawałki mięsa, co tam są.
No, popatrzcie się, znalazłem właśnie, wydropiłem. Tutaj kawałek mięska. Tutaj mam nawet kawałek kiełbaski na bogato.
Kurde, i ziemniaczki.
Nie najlepiej.
Do pokoju.
<laughs>
Do pokoju.
Widzicie, że na tej patelni gotujemy to?
No tak, na dwie. Dużo darmozjadów, więc trzeba na dwie patelnie lecieć. Ja już wam pokażę, co tu powinno się jeszcze dodatkowo zrobić.
No, to by sosik się zrobił fajny.
Za tysiącem chyba.
Mleko powinniśmy mieć, to by się taki fajny sosik zrobił.
Dodajemy odrobinę wody do tego.
Tu jest dużo tego.
No, było widać.
Dobra.
I to jest racja żywnościowa dla 10 osób lub 6 darmozjadów.
Pięciu darmozjadów, jednego jednorożca.
Zależy jaki żołądek.
Dobra, wrócimy do Was po przerwie.
Po ugotowaniu.
Mama. No, i za ile będzie gotowe?
Z 3 minuty.
3 minuty.
Tak za dużo.
3 minuty. Dodaliśmy trochę pieprzu tak na zapas.
I sosu faraon.
No, faraon to później wejdzie. Faraon wejdzie do jajeczniczki.
O, jajecznik.
O.
Razem z jajkami wejdzie. Kurde, się
Gotowe?
Nie dość, że oddycha, to jeszcze rusza się. Widzieliście takie jedzenie, które żyje?
Tak, konserwę ruską.
No też może być, albo ta ze ślimakami.
Z zębami. Ojej, oj.
Jak widzicie, wykorzystujemy dalej pojemniczek, który już był. I nasz nadworny kucharz zaraz zaserwuje paszęk.
Moje drogie nie kuce.
Reklama tymy.
Jedno krzesło tam dać. Coś dalej.
Teraz to dziwnie pachnie. Albo śmierdzi, nie wiem.
Pachnie tym, ananasem.
Wino już dzisiaj mamy.
Albo ja znowu pierdolimy węd.
Nie wiem.
To jest tanga łatanka. Później ci wytłumaczę kolega, co to jest tanga łatanka.
<laughs> Tanga watanga.
Widzimy się na stole.
<laughs> Nie.
Zadowolony.
Ja pierdolę, człowieku, kurwa.
Proszę, nakładasz
Wszystko nagrane.
Ostatnim razem to, co ja tego to 2 dni filmu czekałem.
wszystkim. Dziel i rządź.
Very good.
Takie trochę wigilijne, bo mamy urodziny formacji, więc stwierdziliśmy, że jak jest tyle pasożytów, to lepiej polecieć zespołówkami.
Jeden smok wszystkich pasożytów jednej.
Dobra. Ja sobie pozwolę od razu na potrzeby filmu skosztować.
No, proszę bardzo. Smacznego.
Zacznijmy od mięska. Rozstrzelać jednorożca, mięso jest niesmaczne. <laughs> Nie no. Kiełbasa jak kiełbasa.
Kiełbasa.
Jak ktoś był w Monie, po poligonie, bał się otworzyć lodówkę, bo bał się, że zobaczy tam co?
To nie wygryza.
Kiełbasę.
Ojej.
Bo tam jest kiełbasa, kiełbasa, produkt kiełbasopodobny.
Kiełbasa.
<laughs> To jest jak z kurczaczkiem.
Czekaj, 3.
Tak wygląda ta strawa, jak ci smakuje.
Very good.
Very good. Jankes.
Fajnie.
Boję się zjeść własny twór.
Byś Ani też nałożył.
Taki mam zamiar.
No.
Spokojnie.
Pamiętajcie, Syryjczycy tak mają, że lubią gdzieś coś gwiznąć, jak nie jest halal i pod stołem Allah nie widzi.
Halal.
Aż go pokrzywiło za tego halal.
Kuźwa, i jeszcze pluje mi na talerz.
To od sosiku.
Dobra, jak ci smakuje Jankeski po miocie?
Jednorożcu.
No.
Jankeski.
Może być?
Dobra.
Christopher, jak ci smakuje polska racja zespołowa?
Da się zjeść.
Da się zjeść.
Nawet będę sobie fotkę.
Później poprawimy. To teraz czekamy na kamerzystkę.
Kasza good.
Najazd jak w Hollywood.
Na razie serio.
Kurwa. Nie było większej?
Werble.
Nie. Brakuje sosu.
Mogłaby pani zacząć konsumpcję?
Mogę. Nie jest złe, jak leczo.
No, tylko to jest paprykarz po monowsku.
<laughs> Leczo. Leczo takie bigos.
Babigo po monowsku.
No.
To jest taka zastępstwo.
To zamiast kapusty są ziemniaki, co?
Najlepiej to byłoby podsypać jeszcze czymś ostrym, na przykład faraonikiem i wtedy to by miało moc urzędową.
Nie, nie, nie.
Pozdrawiamy Was serdecznie.